Siemka, witajcie w kolejnym odcinku To był tydzień z Microsoft. Jak zwykle przedstawię Wam kilka najciekawszych tematów z mijającego tygodnia. Zanim jednak ruszymy z podsumowaniem, to zachęcam Was do zostawienia suba i włączenia powiadomień. A teraz zaczynamy. Na pierwszy ogień Microsoft Teams. Gigant zaliczył bardzo niefortunną wpadkę, która na krótką chwilę pozbawiła dostępu do usługi wielu użytkowników zespołów. Co się tak właściwie stało? Wyjaśnienie jest tak proste, że aż zabawne. Prawdopodobnie jeden z pracowników Microsoftu nie dopełnił swoich obowiązków i nie przedłużył ważności certyfikatu bezpieczeństwa. Microsoft bardzo szybko się zreflektował, naprawił usterkę i przywrócił funkcjonowanie Teams. W kontekście Teams warto wspomnieć jeszcze o jednej ciekawostce. Usługą Microsoftu zainteresował się japoński sąd. Nie chodzi jednak o kolejny pozew, a o wykorzystanie zespołów w procesie dowodowym, co ma znacznie przyspieszyć działanie japońskich sądów. Teraz kolejna niezbyt przyjemna wiadomość. Microsoft najwyraźniej anulował projekt Surface Hub 2X. Gigant wprost przyznał, że nie ma w planach wydać na rynek wersji 2X w tym roku. Jego głównym priorytetem jest 85-calowy Surface Hub 2S, który zostanie wzbogacony o część funkcji 2X za pośrednictwem aktualizacji. Nie będzie to jednak pełny Windows Core OS. System ten był jedną z najważniejszych nowości, jakie miała wprowadzić wersja 2X. Miał on wzbogacić urządzenie o możliwość łączenia kilku jednostek ze sobą, a także funkcję płynnego obracania interfejsu. Nie wiadomo jeszcze, co dokładnie będzie obejmować wspomniana aktualizacja 2S. Przejdźmy teraz do tematu Windows 10, bo tutaj również sporo się działo. Niestety w negatywnym sensie, jak zawsze w kontekście aktualizacji. W zeszłym tygodniu Microsoft wprowadził szereg aktualizacji dla Windows 10 w wersji 1903 oraz 1909. Szkoda tylko, że aktualizacje te poza poprawkami wprowadzają też kolejne błędy. Obejmują one m.in. problemy z Wi-Fi, problemy z dźwiękiem, a nawet występowanie niebieskich ekranów śmierci. Co gorsza, najwyraźniej aktualizacja ta nie spełnia swojego podstawowego zadania, jakim jest usunięcie problemu z wyszukiwarką w eksploratorze plików. To trochę dziwna sytuacja, bo na dobrą sprawę jest to aktualizacja z usterkami, a nie z poprawkami. Kolejną złą informację mamy dla wszystkich posiadaczy Windows 10 w wersji 1909, czyli November 2019 Update. Przestała w nim działać wyszukiwarka systemowa. Cokolwiek byśmy w niej nie pisali, to system i tak zwróci nam pusty panel wyszukiwarki. Możemy naprawić wyszukiwarkę, dokonując drobnej modyfikacji w rejestrze systemowym. Link do instrukcji znajdziecie w opisie pod filmem. Niemniej jednak Microsoft nie wydał jeszcze żadnej oficjalnej aktualizacji dedykowanej tej przypadłości. Dobra, wystarczy tych ponurych tematów, przejdźmy teraz do zagadnienia Windows 10X, który będzie kolejnym wielkim krokiem ewolucji systemu Windows i pod kontrolą którego będzie działać Surface Neo. Modułowy system oparty o wspomniany wcześniej Windows Core OS pozwoli na wprowadzenie wielu nowych funkcji, których nie uświadczymy w klasycznej dziesiątce. Jedną z nich są dynamiczne tapety. Takie tapety będą zmieniać swoją kompozycję w zależności od pory dnia. Wersji tła będzie kilka: poranna, popołudniowa, wieczorna oraz nocna. Kolekcja dynamicznych tapet będzie obejmować różne krajobrazy, od gór przez pustynię aż po panoramy miast. Następca Windows 10 jeszcze przed nami, a my pożegnaliśmy jednego z jego poprzedników, czyli Windows 7.
Siódemka straciła wsparcie, a użytkownicy zaczęli powoli migrować do Windows 10. Od tego momentu nie minęły jeszcze 4 tygodnie, a podział między tymi systemami zdążył się już mocno poszerzyć. Widać to dokładnie w statystykach Net Market Share podsumowujących styczeń. Windows 10 zyskał 3,7%, a Windows 7 stracił ponad 4%. Tak gwałtownych ruchów na rynku PC nie było od wielu lat. Statystyki pokazały, że Windows 10 znajduje się na 57% komputerów i jego udział wciąż rośnie. Windows 7 z kolei znajduje się na 25% i najprawdopodobniej w przyszłości będzie się znajdował na mniej niż co czwartym komputerze. Zeszły miesiąc przyniósł też ciekawe zmiany na rynku przeglądarek i spory udział miała w tym premiera nowego Edge. Drobny spadek o 1% zaliczył Google Chrome, który nadal jest liderem z 67% udziałem. Cóż, kropla drąży skałę. W tym samym czasie niecały procent zyskał Microsoft Edge, który cieszy się teraz 7% udziałem, co jest de facto jego rekordowym wynikiem. Na koniec kolejna dobra wiadomość. Tegoroczna konferencja deweloperów Microsoft Build odbędzie się w dniach 19-21 maja i Microsoft uruchomił właśnie rejestrację na to wydarzenie. Gigant przedstawi najgorętsze zapowiedzi praktycznie ze wszystkich obszarów swojej działalności, począwszy od Windows Office i Visual Studio, poprzez Azure i SE, aż po Surface i gry. Możemy się spodziewać, że w tym roku sporo miejsca zostanie poświęcone Windows 10X, Surface Duo oraz Surface Neo. Oczywiście jak co roku możecie się spodziewać relacji na centrumxp, bądźcie wtedy z nami. To tyle w tym tygodniu, dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Hej!